Witam wszystkich gości według godności i piastowanych stanowisk. Są z nami dzisiaj władze i przedstawiciele samorządu województwa, powiatu, miasta i mieleckich gmin, instytucji, stowarzyszeń, fundacji, szefowie i właściciele mieleckich firm, mieszkańcy Mielca oraz wydawca Encyklopedii Miasta Mielca w osobie prezesa zarządu Agencji Wydawniczo-Reklamowej Korso.
Wzruszeniem i dużą dawką adrenaliny mam zaszczyt stanąć przed Państwem na spotkaniu z okazji wydania piątego już tomu Encyklopedii Miasta Mielca. Ten mój stan emocjonalny wynika po pierwsze z radości, dużej radości, że mimo trudnego czasu udało się wydać tę książkę, a po drugie, że stoję przed bardzo zacnym gronem osób, które nie tylko od święta, ale również na co dzień w różny sposób służą społeczeństwu ojczyźnie. Niskie ukłony Państwu. Opracowanie tomu piątego było znacznie trudniejsze od poprzednich tomów, bowiem druga dekada dwudziestego pierwszego wieku rozpoczęła się źle. Najpierw pandemia groźnej choroby COVID dziewiętnaście, która pochłonęła tysiące ofiar, wręcz uniemożliwiała bezpośrednie kontakty z wieloma osobami. Później wojna, która wybuchła w bezpośrednim sąsiedztwie Polski na Ukrainie. Zdarzały się nawet wypowiedzi, żeby myśleć o zaopatrzeniu na wojnę, a nie pisać książki. Na szczęście zdecydowana większość osób popierała moje starania i stwierdzała przy tym, że ten klimat wojenny powinien wręcz skłonić każdego do poważnych refleksji nad losami ojczyzny i lokalnych małych ojczyzn. Świętą powinnością każdego pokolenia jest pielęgnowanie historii ziemi ojczystej, czyli wydarzeń z jej przeszłości i dorobku kolejnych pokoleń w różnych dziedzinach życia, a następnie tworzenie nowych wydarzeń oraz wartości materialnych i niematerialnych, a także przekazywanie wiedzy i dorobku kolejnym pokoleniom. Zebranie olbrzymiej ilości materiałów w kilkunastu segregatorach nie byłoby możliwe bez bezinteresownej pomocy wielu osób z kraju i zagranicy. Nie sposób wymienić tych kilkuset pasjonatów historii Mielca i okolic, ale pozwolę sobie wymienić tych szczególnie aktywnych, a więc Stanisława Wanatowicza, obecnego dzisiaj z Mielca, i Marka Gołuchowskiego z Gdyni. Prosiłbym Marka.
Stasiu jest takim moim dobrym duchem i rzadko który dzień mi odpuszcza, wysyła mi rozmaite wiadomości. Proszę darować, że zrewanżuję się tym wszystkim moim pomocnikom tylko serdecznymi podziękowaniami i wyrazami wielkiego szacunku. Słowa wdzięczności kieruję też do autorów zdjęć, których wymieniam na początku tomu piątego, a także do autorów anonimowych, których zdjęcia w znaczący sposób ubogaciły i uatrakcyjniły stronę faktograficzną i graficzną niniejszej książki. Specjalne podziękowania składam na ręce mojej żony Elżbiety, która dokonała żmudnej korekty wszystkich tomów, i autorki składu Klaudii Rożniał, która skromnie akurat siadła sobie tam w kącie, żeby ją nikt nie widział. Proszę się pokazać z łaski swojej. Która bardzo kompetentnie i niezwykle cierpliwie no, pracowała przy składzie książki. Nie bacząc, że na zewnątrz jest piękna pogoda, i siedziała i tą książkę składała. Oraz Witoldowi Krużlowi za błyskotliwy kolejny oryginalny projekt okładki. W sposób szczególny dziękuję za życzliwą i systematyczną współpracę z agencją wydawniczo-reklamową Korso.
I cieszę się, że ten piąty tom encyklopedii właśnie przed, przedstawia e, mieszkańców miasta Mielca, którzy żyli i w czasach współczesnych, i którzy e, pisali historię w latach poprzednich. E, tak jak rozmawialiśmy, e, tak jak wielokrotnie i Pan wielokrotnie to powtarza, że historia jest ważna, że historia i fakty, które dzieją się, i my je wspólnie tworzymy, bo my nawet nie jesteśmy tego świadomi, że żyjąc w naszym mieście, uczestnicząc w wielu wydarzeniach, żyjąc w życiu naszego miasta, wspólnie tworzymy historię tego miasta dla naszych potomnych. I jest mi niezmiernie miło, że mogę uczestniczyć w dzisiejszym wydarzeniu, że ten piąty tom powstał. Podczas rozmowy pan Józef mówi, że to już jest koniec, koniec, już więcej tomów encyklopedii nie będzie, ale cieszę się, że już dzisiaj padła taka deklaracja publiczna, że jest tyle materiału, że na pewno powstaną kolejne tomy.
To naprawdę duża przyjemność, przede wszystkim zaszczyt, żeby brać udział w dzisiejszym wieczorze autorskim.
Tego bardzo potrzebnego wydawnictwa encyklopedii i ja myślę, że nie grozi nam, że ta encyklopedia nie będzie kontynuowana, bo encyklopedia jest potrzebna i przybywają nowi ludzie, nowe fakty. Więc Mielec myślę, że będzie istniał, będzie się rozwijał i będzie co pisać, co ujmować w tej encyklopedii. Ja tylko bym chciał, panie Józefie, żeby pan swoją pasją, swoim zaangażowaniem może zaraził jakieś młodsze pokolenie, które by jakby kontynuowano, kontynuowało pana pracę.
Od pana marszałka chciałem przekazać serdeczne gratulacje, podziękowania za ten wspaniały opus vitae, bo tak trzeba powiedzieć o encyklopedii. Także jeszcze raz wielkie, wielkie podziękowania i wyrazy uznania za to wspaniałe dzieło Panie Józefie od pana marszałka. A nawiązując do, bo zastanawiałem się, przygotowywałem się do krótkiej wypowiedzi również z, we własnym imieniu i, i tutaj parę rzeczy przyszło mi do głowy, więc musiałem trochę zmienić pewien tok myślenia a propos tego, co będzie dalej. Pan Józef, jak była impreza z okazji trzeciego tomu, też mówił, że to jest ostatni tom. Pamiętam bardzo dokładnie w... Troszeczkę zjeżdżam. Pamiętam bardzo dokładnie, jak rozmawialiśmy przed czwartym tomem, jak pan do mnie dzwonił, ustalaliśmy szczegóły jeszcze, jeśli chodzi o wstęp i tak dalej. Też pan mówił, że to jest ostatni. I jak kilka tygodni temu pan dzwonił, mówił, zapraszał, że to będzie ostatni, to ja już wtedy powiedziałem, już pan tak kilka razy mówił i zawsze nie dotrzymał słowa i mam nadzieję, że tym razem również tak będzie. Jako kibicowi marzy mi się Encyklopedia Mieleckiego Sportu i myślę, że może w tym kierunku, chociaż to też byłoby dzieło bardzo trudne i wymagające. Jeszcze jedną rzecz chciałem dodać, bo wiem, jaka to jest żmudna praca. Oczywiście równać z panem Józefem się nie mogę w, w żadnym wypadku, bo bardzo trudne jest to, jak się coś napisze. To jest owszem dosyć żmudna praca, ale poskładać to później to jest też bardzo ciężko, bo czasami trzeba coś dopisać, czasami trzeba coś skasować, czasami trzeba coś jeszcze bardziej skrócić, więc to jest dosyć, dosyć żmudna praca. Natomiast chciałem podziękować również za pomoc, bo pan Józef się dzielił swoją wiedzą i materiałami. Mam od pana Józefa w prezencie sporą część archiwum gazetowego i to takie rarytasy z lat siedemdziesiątych, których, które dzisiaj bardzo trudno zdobyć, więc jest okazja, żeby publicznie za to podziękować, więc to czynię i, i, i będę z tego jeszcze korzystał. Mam taką nadzieję, jak tylko trochę więcej wolnego czasu Będę miał. Natomiast przypominając sobie jeszcze imprezę sprzed, spotkanie sprzed kilku lat, z czwartego tomu, ktoś określił pana Józefa miałem, mianem takiego mieleckiego koszałka Opałka. Koszałek Opałek miał takie piękne pióro i z tego co pamiętam, no właśnie, nie chciałem tak wskazywać. Pamiętam, że chyba pióro przynosiłem już od pana marszałka, natomiast koszałek Opałek pisał przy lampie naftowej, więc dzisiaj chciałem taką lampę naftową również sprezentować. Oczywiście to jest symbolicznie, proszę, mimo cen prądu dosyć wysokich, proszę jednak siedzieć cały czas przy, przy żarówce, a nie przy lampie naftowej, aczkolwiek ona działa, jest sprawdzona, to jest prototyp, to jest lampa, która jest wzorowana na tej pierwszej lampie, którą skonstruował Ignacy Łukasiewicz. Mamy rok Łuka- Ignacego Łukasiewicza, już się kończy, więc tym skromnym prezentem chciałem również wdzięczność moją i pana marszałka wyrazić. Jeszcze raz gratulacje i wielkie podziękowania. Wszystkiego dobrego.
I nie umiałem sobie wyobrazić siły jednego człowieka. Przecież encyklopedię piszą całe zespoły, naukowcy, instytucje, instytuty naukowe i tak dalej. Na to idą ogromne środki. A my, ja byłem pod ogromnym wrażeniem i niezwykle się po, dzisiaj można powiedzieć, podpaliłem do tego, do, do tej y, inicjatywy, do, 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 do tego y, arcydzieła. Wtedy jeszcze dzieła, tak? Dzisiaj już możemy o tym mówić jako arcydzieło. I, i, w, i, nie, i wręcz mi zależało bardzo, żeby, żebyśmy to my jako Korso byli wydawcą tej, tego, tej encyklopedii. Jednego tomu. Nikt sobie nie umiał wyobrazić, to jeszcze były czasy przed internetem, czy początkującego internetu i nikt sobie nie umiał wyobrazić, że to może być pięć tomów, kiedy mieliśmy na półkach, nie wiem, sześć chyba tomów wielkiej encyklopedii, co Polski, tak? Która, która dzisiaj no, chyba zawiera mniej haseł niż, niż nasze pięć tomów tej, tego, tego mieleckiego wydania, prawda? Nie mówiąc o szczegółowości tego wydania, gdzie są odnotowani wszyscy zmarli od, od chyba trzech wieków, tak? I, i tak dalej, i tak dalej, więc to jest
Od tysiąc siedemset osiemdziesiąt pięć.
no, nieprawdopodobne dzieło. Tak naprawdę to yy, yy, jak opowiadam, bo yy, chwalę się tam wśród wydawców, bo mam dość duże kontakty w Polsce, że coś takiego robimy, to najpierw tak słuchają, że no encyklopedia pewnie jakieś tam. Jak zaczynam o tym czy, czy, głębiej opowiadać, to mi po prostu nie wierzą.
I to na tym się kończy, także nawet trudno opowiadać, jeśli się jej nie ma w ręku oczywiście, prawda? Więc, bo no, to jest nie, nie do uwierzenia, że jeden człowiek mógł, mógł stworzyć tak, taką, taką, takie wspaniałą, takie wspaniałe dzieło.
No więc ja y, słowa gratulacji to wydaje mi się za mało. Podziwu, no to już naprawdę było tu wiele powiedziane. Przychylam się też właśnie do, do głosu pani, że, że to jest sukces obojga państwa. Ale jeszcze chcę zauważyć, że niewiele, dużo większych miast nie posiada takiego dzieła w tylu tomach z taką szczegółowością. Pamiętam, jak zwrócił się do mnie pan Józef ileś to lat temu, już kilkanaście, do tomu drugiego, to później jak nadesłałam ten biogram, to pan Józef powiedział, że on co prawda otrzymuje od autorów ten tekst, prawda, ale on to jeszcze raz sam przepisuje, bo to musi być jeden styl, musi być wszystko elegancko i naprawdę to jest dzieło, które, którym się może Mielec poszczycić no, w stosunku do, do dużo, dużo większych miast. Ale jeszcze o dwóch sprawach chciałam powiedzieć, jak już jestem przy głosie, że pan Józef ostatnio, właśnie parę dosłownie tygodni temu, spotkałam się z nim, ponieważ zgodził się, żeby uczestniczyć jako współautor w artykule. Już powiem z jakiej okazji. Otóż Uniwersytet w Białymstoku organizuje już, to była trzydziesta trzecia konferencja o małych miastach. I ja postanowiłam, a są różne hasła, więc w tym roku było blaski i cienie miast. No więc ja postanowiłam, że pokażę blaski i cienie Mielca na osi czasu od tysiąc czterysta siedemdziesiątego roku, pan Józef mnie tam poprawił, od kiedy właśnie Mielec funkcjonuje jako miasto. I właśnie te blaski i cienie, oczywiście te granice pan Józef mi wyznaczył, przewertowałam cztery tomy, bo tyle do tej pory miałam pod ręką, encyklopedii i właśnie taka, takie dzieło, no czy nie dzieło, to tylko artykuł opublikowany na Uniwersytecie w Białymstoku powstanie. Także dziękuję, tu właśnie mam okazję, że, że pan Józef chciał się do tego również włączyć. A już jak mówię o artykułach, to ja oczywiście nie mogę się porównywać, ani nie jestem na, naśladowniczką, że tak powiem, bo te tomy będą powstawać na pewno tutaj w Mielcu, ale w swojej pracy naukowej, jako że nie jestem mielczanka, to badania naukowe realizowałam wszystkie w Mielcu, czyli do doktoratu, do habilitacji, co mi zarzucono na kolokwium habilitacyjnym na K U L-u w Lublinie, że dlaczego to tylko pani tak o tym Mielcu pisze i bada. No ale w Stanach Zjednoczonych Chicago jest takim miastem najbardziej przebadanym przez socjologów, to tu myślę, że <laughs> Mielec jest też właśnie podobnie, że, że dużo tych badań tutaj było. I także chcę powiedzieć, że jako autorka dwunastu książek, to sześć poświęciłam właśnie sprawom Mielca. I także również artykuły naukowe, też połowa jest poświęcone właśnie Mielcom, czy referaty na konferencjach. Także czuję się dumna jako mieszczanka, jako mielczanka. Przyjeżdżam tutaj często, bo jestem związana emocjonalnie z tym miastem i podziwiam, że jest tu taki ktoś, który tą wiedzę o Mielcu przekazuje no, w cały świat, bo dzisiaj to jest nawet w internecie, prawda, nie ma, nie ma granic. Więc bardzo serdecznie dziękuję za, za głos i oddanie głosu mi i gratuluję jeszcze raz Państwu. I Mielczanom, że mamy to.